Cześć, witajcie, ja jestem Faust, czołem Wielkiej Polsce. Ach, tych odcinków mamy już całkiem sporo i cały czas nie mogę pozbyć się overextension. To samo z technologią, odstajemy na kilka e, pozycji, więc myślę, że nadszedł chyba czas optymalnego pokoju. Anektujemy naszego wasala, połączymy nasze granice, e, zmodernizujemy forty tak, aby były wydajne, bo te na przykład e, na Krymie, czy tutaj te dwójki w centrum są bezużyteczne. E, właściwie no te dwa są dobre, tutaj na granicach też. Można by tutaj jakieś zbudować, Tymurydom zabrać jakieś drobne prowincje, żeby było ładnie. No ogólnie przydałyby się takie e, prace konserwacyjne, że tak powiem. No a tak to jest ok. E, właściwie tak, stoper start, no i możemy puścić czas. Mm, forty właściwie możemy wyłączyć. Nabijajmy punkty, pokorujmy rzeczy, pobudujmy manufaktury i tak dalej, i tak dalej. E, no i już tutaj widzę opłacalną jedną. Niech czas leci, ja się tym zajmę. O proszę, zero pięćdziesiąt pięć. Od czterdziestu w górę będę budował manufaktury. O, zero czterdzieści, zero pięćdziesiąt pięć. Proszę bardzo, jakie bogate ziemie na tej Syberii mamy. Bardzo chętnie buduję w takich miejscach manufakturki, czemu nie? Dobra, i to na razie wystarczy, teraz będę zbierał hajs. No bo, e, właściwie już mamy tak duży przychód, e, że nie ma to większego sensu. Jeśli chodzi o przychód, no to mamy największy przychód, e, czterech krajów niżej razem wziętych prawie. Nie no, może trzech. Trzech krajów razem wziętych, e, niżej nami, czyli Francji, Papal State i Mingu. Papal State o dziwo jest dosyć potężny. E, a papiestwo przejął, przejęła Hiszpania. Po tym akurat jak mm, e, usunęliśmy z nią relacje. No wspaniale. Na tron mają całkiem niezłą, e, niezłego kandydata. No tutaj gościu z prestiżem. Weźmy kogoś od na przykład produkcji albo... O, National Tax Modifier, bardzo fajnie. To dorzuci jeszcze dodatkowy hajs. E, jeśli chodzi o maintenance, mogę tak na połowę dać. Jak coś się będzie... <gasps> Umarłem! Tak! Marzenia się spełniają, moi drodzy, jak widzicie. Marzenia się naprawdę spełniają. Właściwie mam tych, y, punktów papiestwa, tak... Nie, je-, jedno wezmę chyba. Nie, dobra, jednak trzeba będzie użyć punktów papiestwa. Albo właściwie legitimacy. Nie, niech będzie stability. Dobra, Looming Disaster, co my tutaj mamy?
Um, stability less than jeden. I, i tyle w sumie. A tam. Nic specjalnego, czym trzeba by się przejmować. O, gościa nam brakło. Dobra, gościu od morali niech będzie. Ile mamy maksymalnych morali? osiem i dziewięć to całkiem sporo. Włączmy maintenance, bo tutaj jednym z warunków internal conflictsów jest maintenance na maksie. Więc niech będzie już, niech mają. No i moi drodzy, nareszcie te punkty jakoś lecą, no. I to lecą tak porządnie. O cztery punkty y, monarchii więcej niż poprzednio. To jest bardzo duża różnica. Dobra, weźmy tutaj Wilhelma jakiegoś. Tych naszych dowódców zostało już tylko trzech niestety. I Power Projection nam spadło. Nic nie możemy z tym zrobić, bo no niestety nie mamy już więcej rywali. No, to bardzo słabi jacyś buntownicy. Armia bez lidera sobie z nimi poradziła bez większego problemu. Właściwie mogę użyć jeszcze jedną stability i drugie właściwie też. O, co tam, stać mnie. E, dobra, czy mogę anektować już nową Rumunię? Jeszcze nie. A to trochę też potrwa. To samo tutaj. No dobra, jakoś się to ogarnie. Czas niech leci. E, łodzie mogę zmówbolować. To będzie taniej o połowę aż. E, więc dobre i coś. Ket ukończony. Lecimy z tym dalej. E, jak nasz kolonista? Tutaj jest. cztery jeden sześć czy, czy nic na razie? cztery jeden sześć. Potrzebuję dyplomaty, no. Niestety, ale jestem zmuszony odmówić. E, dobra, odwołajmy gościa stąd i wyślijmy go tutaj. Ba, zrobimy jeszcze jedną kolonię w takim razie. Ty idź tu. Wyjdźcie tu. Ty idź tu też. Bo ile robimy w tym momencie kolonii? Tylko jedną. Jedną ukończyliśmy tam na górze. Dobra, no to trzeba ruszać w takim razie dalej. Um, tutaj wysyłamy już. Zaraz tutaj też poślemy. A jeśli chodzi o tutaj, to tutaj zaraz poślemy. Bardzo dobrze. Dobra. E, za dwieście dni. No to akurat mniej więcej. E, miesiąc i zaczniemy Kipczak w końcu korować. E, Francja weszła do koalicji. Nie obchodzi mnie to. Nassau, Wirtembergia. Też bez znaczenia. Wielka Brytania cały czas ma Calais, o dziwo. No okej, spoko.
Żaden problem, że tak powiem. Okej, Ket ukończony, to nie było żadne większe wyzwanie. Mm, jeden cztery dwa... Nie, jeden cztery dwa to jest mało, żeby go przyjąć z, ze słabym roszczeniem. Jest ewidentnie za mało. Ok, recall. Teraz tutaj. Zaraz zresztą będziemy mieli też... O, i proszę bardzo! Widzicie? Czasami warto jest poczekać. cztery trzy cztery to zasługuje. Hmm, mieliśmy już fajnych chłopców prawicy. A niech będzie Janusz. Znowu. Janusz drugi, prawda? Nie, Janusz Jagiellon po prostu. Jak wejdzie na tron, to chyba nadadzą mu e, numer ewidencyjny. Czy chcemy dalej się kumplować z Hiszpanią? Znaczy z Portugalią? Mm, nie mają w sumie następcy. No legal heir. Tak. I kiedy umrze, będę miał z nim, będę mm, mógł z nim zrobić unię. Tak więc liczymy na to, że może umrze. Papal State nawet dołączył do koalicji, ok. Przerzućmy tak z cztery armie na wschód. To dokończę sobie Timurydów i Chagataja może jednocześnie. No to są tanie prowincje, więc... Dobra, ty wracaj gdzieś tutaj wyżej. Tu jest wszystko ok. Ok. Dobra. A jeśli chodzi o technologię, to na razie odpuszczę sobie technologię tą morską. Ok, koalicja się rozpada znowu. O, mogę wziąć y, militarną, bardzo chętnie. I mogę wziąć ideę z kolonistą, bardzo dobrze. Kolonistę wyślijmy tutaj na górę. Jeden będzie tutaj, jeden na Syberii. Myślę, że to dobry y, podział. Darmowe stability. Bardzo chętnie. Bardzo miło. Bardzo dobrze. Tutaj do zdobycia jeszcze cztery prowincje będą, żeby zjednoczyć to. Tutaj trzeba by... Właśnie Norwegię! Zapomniałem o Norwegii już z milion lat. Przecież ta Norwegia jest bezużyteczna. Powinienem był ją anektować już, już dawno. Kim ma sojusz? Z Francją. Jest w koalicji przeciwko mnie. Skandynawia. Kurde, no zapomniałem o tym. Dobra, to anektujemy Norwegię, a to zjemy tak na własną rękę, bo bez sensu wyszło. Hmm. Dobra, Tymur, ty jesteś gotowy? Hmm, ty.
No, muszę mieć... E, muszę mieć stability na trzy, żeby mi się Aspiration of Liberty usunęło. Z kim walczysz? Z Chagatajem. A my też w sumie zaatakujmy ciebie. I Chagataja w sumie też możemy. No, zapomniałem o misji. Trudno. Colonize Guale. Create a proper fleet. Chętnie. Możemy, u, możemy stworzyć jeszcze znacznie więcej łodzi. Zbudujmy na przykład y, taki oddział transportowy. Tutaj mniej więcej na przykład, o. Saruchan ukończony, nareszcie. Samarkand padł. Już chcą się poddać, szybko. Łatwo idzie. Najwyżej oddamy Kulob e, Chagatajom. Albo też zaatakujmy Chagataja. Nie, bo wszyscy dołączą z koalicji. God damn it. Głupia koalicja. Nie chcę walczyć z całą koalicją. No chyba, żebym zaatakował na własnych zasadach. Na własnych zasadach byłbym w stanie w sumie. Ale czy ja chcę? No, czy ja chcę? Powiedzcie mi sami. Tumen zmienił się na protestancki. Szybko go nawrócimy. Dobra. E, o, z kim mają sojusz? Z Cyprem. Cypr? Naprawdę? Okej, Reykjavik i Akureyri się pobuntowało. Mam nadzieję, że nic złego się nie stanie. No tak, Islandia! Należy przecież do nas. Kurczę, no, a ja nic z tym nie robię. A, powinienem. Hmm. Dobra, co robimy? Hmm, przydałaby się, przydałyby się łodzie. Się zbuntowali wieśniacy. Znaczy, no ci. Wiadomo. E, forty mogę w sumie wyłączyć, bo po co? Dobra, teraz tak. Odmów boluj te łodzie i płyń do Gdańska. Albo nie, zostań w Holandii. Tutaj jest chyba Grand Shipyard. Chodź do Holandii. Poczekamy na te łodzie, aż się zrobi czterdzieści. Przerzucimy armię na Cypr. Z kim jeszcze walczę? Z Malwą. Malwa jest tutaj. Nie wiem, chcę tylko parę prowincyjek. Tak, tak. No to te tylko, o. Będzie ładna granica. Okej, dzięks. Już, już nie trzeba. Wszystko gra. Dobra, nawróćmy je. Oczywiście.
Mm, nie wiem. I zaraz zaatakujemy Chagataja, jak tylko koalicja znowu opadnie z sił. A jak wygląda koalicja? No raczej tutaj... Nie, koalicja raczej będzie. Trzeba będzie się zmierzyć z koalicją, moi drodzy. Zabrałem za dużo rzeczy dla Utrechtu. <laughs> Uuu, Samarkanda ma trzydzieści jeden developmentu. Gdzie jest Samarkand? Tutaj. Dajmy im oczywiście autonomię, żeby byli grzeczni. E, tutaj też. A tutaj co tak dużo? A, bo to zdobyłem, tak? Dobra. No zaraz to się szybko nawróci i będzie już grzeczny. Okej, nawróćmy też tą trzecią. Też będzie ok. Dobra, punkty lecą, to dobrze. Za chwilę będzie można zmienić fokus, więc myślę, że mo- e, mogę anektować tego wasala. sześćdziesiąty czwarty, no to trochę potrwa. E, I trochę dał developmentu chyba, bo się zwiększył cost. Kost, koszt po prostu. Mhm. Base, diplomatic reputation, same religion. Czy mogę wziąć jeszcze rep? Nie. Mógłbym wziąć prestige, ale nie potrzeba. Wezmę inflację zmniejszoną. O. Ideol. Koalicja rośnie, ale bez znaczenia. Norwegia chce Royal Mariażu, ale bez znaczenia. No. Mm, zaraz tam poślę armię na ten, na tą Islandię, bo widzę, że się źle dzieje. Dobrze by było zaatakować Cypr i Rodos. Hmm. To by było dobre. Mają humanistyczne nawet. Rodyjczycy. No, tak czy owak. Nie są ze mną, są przeciwko mnie. Prosta logika, że tak powiem. Dobra, przerzut wojsk. Austria dołączyła do koalicji. Koalicja się powiększa z czasem, gdy ludzie, że tak powiem, ludziom kończy się rozejm, więc trzeba będzie w miarę szybko ich ogarnąć. Colonial Migration. No, ludzie uciekają z jednej kolonii do drugiej, głupie. No, z drugiej strony w sumie tutaj się kończy zaraz, więc może i nawet dobrze. O, lag lekki. Już myślałem, że może coś... E, dostaliśmy sporo embargo. Hmm. Właśnie nie ogarniałem w sumie dawno tych. Jak to wygląda? Hmm, jaki mamy największy trade power?
A może po wartości, o. Konstantynopol jest ok. W Lubece mamy trochę mało. Hmm. Nowogród jest ok. Wenecja by może była dobra. Tu już w sumie zbieramy. W Wiedniu moglibyśmy... No jest dobrze tam. Nie będę świrował z tym. Dobra. Tylko lekko mi laguje teraz, kurczę. Widzicie? Już się zaczął ten moment, że jest całkiem... Całkiem nieciekawie. No i to trochę kosztują te, te technologie. Nie. Nie zrobicie mi tego, nie zabijecie go, błagam. Uff, przeżył. Okej, rozejm nam się skończył. Kolejni, kolejni ludzie dołączyli do koalicji. Weź się tym zajmij. Yy, ty popłyń tu. Połącz się z tą armią. Ty dołącz do tej armii. Znaczy dołącz do tych łodzi. Weź jakiegoś dobrego lidera. W Portugalii możemy... Jest nasza dynastia? Nie, jeszcze nie. Nie możemy claimnąć trona. Kurde. Już myślałem, bo się zaświecili na zielono, nie? Dobra. Wsiadaj. Odpływamy. E, a nie, Norwegia sobie poradziła. No to nie, zostań. <laughs> Już myślałem, nie? Już myślałem, że coś ciekawego się zacznie dziać w Norwegii, a tu Lipton. Dobrze by było na przykład w Wielkiej Brytanii coś tutaj zacząć porobić, ale to też nic ciekawego. E, dobra, jeśli chodzi o koalicję, czy chcę z tym walczyć? Proszę mi pokazać koalicję. No to jest cały świat raczej. Wszyscy moi sąsiedzi, że tak powiem, nie cały świat. E, wiadomo. Hmm. Hmm. Czyli raczej tutaj szans na podbój nie mam. Jakbym wgryzł się w Ming, mógłbym sobie tutaj zabrać trochę ziem. Pod kolonizację późniejszą tutaj. Mandżurię i tak dalej. No wyślijmy tam parę oddziałów. Niech się tam już organizują. Z tymi, te niech tutaj zostaną. Tak na wszelki wypadek. Okej, Samarkandę w końcu mogę skorować. No nieźle jak na ten. W sumie mógłbym już na dwudziestym siódmym wziąć jeszcze... O, Portugalia walczy z Madurai i Delhi. Okej, dołączę. Spoko, ale forty wyłączę, bo nie ma sensu. Raczej Delhi tutaj nie przyjdzie. Uchamin ukończony. Wow, laguje mi strasznie. Chyba będę musiał teraz grać na jakiejś czwórce albo nie wiem. Dobra, będę potrzebował e, ziomeczka.
Idziemy górą w takim razie. Okej, rozejm z Bremą się skończył. Brema oczywiście dołącza do czego? Do koalicji. Utrecht ma już wszystkie kory? Jeszcze trzy prowincje. Ale chyba robi, prawda? Czy nie? Te, tutaj robi, tutaj jeszcze nie i tutaj też jeszcze nie. Odstaje w jednej technologii, ale jest nieźle. Chodzi o mnie... O, czy mogę już zmienić fokus? Mogę. Dobra, i przyrost punktów już będzie jakiś taki w miarę rozsądny. Ok, czyli te oddziały mogę już poprzerzucać jakoś. No to nie wiem, po kolei przerzucajcie je do Gdańska. W miarę sprawnie poproszę. Lubeka dołączyła, wiadomo. Dobrze by było w sumie mieć te forty powłączane tutaj na granicy. Ile zarabiam? sto jedenaście, jak włączę forty, pięćdziesiąt sześć. Plus, nie ma takiego problemu. Build the Palace za tysiąc dukatów. Jasne, biorę. Stać mnie. Trzeba będzie wyrównać tutaj e, granicę z, z, Turca, z Turkami. Dobra, no to co? Atakujemy Ming, bo nie mamy kogo innego. E, Capitol czy Holy War? Mm, gdzie ty masz Capitol właściwie? Gdzieś tutaj, prawda? Beijing, Pekin. Daleka droga raczej tam jest, więc wezmę Show Superiority. dwudziesta szósta, ja mam dwudziestą siódmą. E, I D masz Quantity Defensive. E, no ja mam, ja mam Offensive, Defensive Quantity, więc będę lepszy zdecydowanie. Holy War. Declare. No i tak, jeden tu, jeden tu, jeden tu i tyle w sumie na razie. Trzeba po kolei to wszystko oblegać. Dobra, no to co? Oblegać sobie możemy. W Portugalii dalej... O, już się skończył czas odcinka, mi mówi telefon. W Portugalii dalej nie ma naszej dynastii, niestety. Może będzie. Jest nadzieja, gościu dalej nie ma następcy, ale jest młody. Ale pamiętajmy, że, mm, że w piętnastym wieku, czy tam w szesnastym, tak samo myśleli Jagiellonowie z mm, Czech i Węgier. Ponieważ był tam bodajże, mm, ja nie pamiętam jak się nazywał ten Jagiellończyk, który był młody, w sile wie-, praktycznie no młody, zapowiada, dobrze się zapowiadający, um, że, że będzie miał syna, to była tylko kwestia czasu, a tu proszę zmarł. Więc no nigdy nie wiadomo tak naprawdę do końca. Mm. Są góry, tutaj są stepy, więc niech się ktoś tutaj ruszy.
Hmm, właściwie weź jakiegoś dowódcę, bo będzie chyba walka. I my się bronimy w górach. Mają gościa pięć dwa trzy, mamy cztery cztery jeden. Gościu dwie dziewiątki pod rząd rzucił. Okej, dwójka do zera. Szóstka do siódemki, no i ładnie. Tutaj już pocisnęliśmy ewidentnie. Bardzo dobrze, dobra bitwa. Możesz się wycofać jedną armią. Mm, okej. Okay. Mogę chyba ukończyć w końcu. Tak. Ukończone idee, moi drodzy. Gratuluję sobie sam. Nareszcie. Czy mogę teraz coś wziąć? Religious Unity, Global Tariffs, Embargo, National Manpower, Land Leader Maneuver jest spoko, ale nie opłaca się. Entered into Military Coalition. Mech. Niezbyt. Niezbyt mnie to przekonuje. No, lecimy dalej w takim razie. Weź tego pięć pięć. Ty się ruszaj dalej. Ty na przykład tutaj, ty tutaj. Czy ty chcesz atakować? Nie. Ty się wycofujesz gdzieś. Luzik arbuzik w takim razie. Bez problemu. They must be right, ignore them. Szkoda mi punktów na takie rzeczy. Tutaj mnie coś atakuje. Chyba tak. Czy nie? Jednak nie. W takim razie ja może zaatakuję? Nie. Oni chyba myślą, żeby atakować z tamtej strony, więc poślę tam mojego lidera. Kolejny fort padł. Pójdę tym na fort tu niżej, a tym w ramach uzupełnień tak w miarę blisko. Wezmę gościa trzy pięć. Jakby była walka. Nie będzie walki. Bardzo dobrze. Nie, wejdź na ten fort w takim razie. No i powoli sobie powalczę z Mingiem. Ming jest ogromnym państwem, więc będzie to szło wolno. Mm, tak. To jest. Czemu to się tak dziwnie dzieli? Wow, wow, wow. Śmierć! Zrobili mi tak... Nie! Zabili mi moje ochronne wojsko. O nie, Ming. W tym momencie pała się przegięła. A, a ty pójdź tam i pomóż im. Chociaż nie, dadzą sobie radę, mają dwadzieścia siedem tysięcy. Czemu tu jest tak nierówno? Hej, gdzie jest reszta armii?
Jest za dużo artylerii, a za mało konnicy. No ale dobra, w sumie co mnie to obchodzi, nie? Tam takie różnice to już prawie żadne różnice. Gdzieś tutaj w takim razie też musi być taki problem. Coś się pobugowało ewidentnie. Dobra, bo już minął czas odcinka dawno temu. Tak więc dzięki za oglądanie. To było na tyle i do zobaczenia już niedługo. A my sobie walczymy z Mingiem. Weźmiemy, myślę, że tę część, chociaż zobaczmy, ile to będzie kosztowało. W sumie jeszcze mogę. No bo to są tanie prowincje. Bardzo tanie prowincje. Chcę tylko tę północną część Mingu. Naprawdę niewiele. No to raczej to, Chagatai to skolonizuje. Jeszcze jedna wojna pew- pewnie z Mingiem, przepraszam. I będziemy mieli taką ładną, ładną polską Rosję. No, tak więc dzięki za oglądanie, to było na tyle i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!